Lęk przed porzuceniem. Nixon, doktryna Guam i sojusznicy U S A. Część druga. Styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Teraz, gdy za oceanem coraz częściej otwarcie mówi się o potrzebie zmiany paradygmatu dotyczącego podziału obowiązków w NATO ze zbudowanego na współodpowiedzialności, burden sharing, na taki, który polega na samoodpowiedzialności państw europejskich o swoją obronę, pora jest być może nawet zbyt późna, aby poważnie zastanowić się, co powinniśmy zrobić, gdy i my z ust któregoś prezydenta usłyszymy uaktualnioną formulację doktryny Guam. A jako że historia magistra vitae est, przyjrzyjmy się reakcjom sojuszników Stanów Zjednoczonych, Australii, Japonii, Tajlandii oraz Korei Południowej, którym po wystąpieniach Nixona na Guam i w Waszyngtonie w oczy zajrzała wizja porzucenia przez ich patrona i gwaranta bezpieczeństwa. Przykład reakcji Korei Południowej i innych państw regionu na zapowiedź ograniczenia obecności U S A w Azji Wschodniej i Południowo-Wschodniej oraz stanowiącego tło decyzji tej rapprochement z Chinami jest interesujący, stanowi bowiem demonstrację tego, jak w rzeczywistości tej odnajdują się państwa klienci lub też, w bardziej politycznie poprawnym ujęciu, sojusznicy U S A polegający na tym państwie jako gwarancie i dawcy bezpieczeństwa. W praktyce oznacza to, że w zależności od percepcji zagrożenia ze strony rywala, tu przydatnym narzędziem do oceny zagrożeń tych jest teoria Stephena Walta, według którego zagrożenie szacuje się w zależności od całkowitej potęgi przeciwnika, jego bliskości geograficznej, zdolności ofensywnych oraz wyrażanych przez niego intencji w wymiarze polityki zagranicznej oraz w zależ-, w zależności od percepcji wiarygodności sojuszniczej, czyli tego, jak bardzo dane państwo obawia się, że faktycznie zostanie porzucone przez swego patrona. Państwa klienci mają do wyboru cztery rozwiązania. W typologii zaproponowanej przez Lindsey Ford oraz Zacka Coopera sprowadzają się one do następujących postaw. Do kotwiczenia, czyli wysiłków w celu utrzymania lub wzmocnienia istniejących więzów sojuszniczych, wzbogacania, a więc podtrzymania istnienia dotychczasowego sojuszu przy jednoczesnym podjęciu starań zmierzających do stworzenia regionalnych formatów bezpieczeństwa, autonomizacji, a więc zwiększenia zdolności do samodzielnego zapewnienia sobie bezpieczeństwa, w tym również, jeżeli nie przede wszystkim, poprzez wejście w posiadanie własnego odstraszania nuklearnego oraz wreszcie do akomodacji, czyli to jest waltzowskie bandwagoning, czyli gotowości do podjęcia działań, których celem jest dostosowanie się do żądań i oczekiwań państwa potencjalnie wrogiego, przed którym ochronę zapewniał dotychczasowy patron.
W praktyce państwa funkcjonujące w asymetrycznych sojuszach zazwyczaj nie decydują się na twarde obranie jednej ścieżki, tylko starają się korzystać z pewnej ich kombinacji. Te państwa, które odczuwają bezpośrednią bliskość zagrożenia, starają się przede wszystkim kotwiczyć obecność patrona i lub podejmują działania zmierzające do uzyskania autonomicznych zdolności odstraszania. Ponieważ niejednokrotnie przeciwnik lub przeciwnik, który sam dysponuje potężnym patronem, którego postawa w ogóle generuje takie napięcia, dysponuje potężniejszymi niż potencjalna ofiara zdolnościami konwencjonalnymi. W przeszłości państwa zagrożone agresją albo starały się uzyskać neutralność, albo też akomodowały do jego żądań. Świt ery nuklearnej zmienił jednak tę sytuację. Wejście bowiem w posiadanie broni jądrowej oraz jej operacjonalizacja pozwalają myśleć o skutecznym odstraszaniu nawet państwom relatywnie słabym konwencjonalnie. Z drugiej jednak strony ten sam czynnik, ten sam czynnik czyni decyzję patrona o udzieleniu pomocy swemu sojusznikowi tyleż trudniejszą i stanowi dla, dla patrona imperatyw, aby uniknąć wciągnięcia się w potencjalnie śmiertelnie niebezpieczny konflikt. Zacznijmy od Korei Południowej, której sytuacja bezpieczeństwa po przemówieniu Nixona na Guam stała się znacznie trudniejsza. Korea Południowa bardziej niż którekolwiek ze wspomnianych wyżej państw odczuwała egzystencjalne zagrożenie w związku z zapowiedzią zrzucenia przez U S A ze swoich barków odpowiedzialności za jej własne bezpieczeństwo. Najbardziej bezpośrednim zagrożeniem dla Seulu była Korea Północna. Państwo, które dysponowało wówczas znaczną przewagą w zdolnościach konwencjonalnych nad Koreą Południową oraz potężnym patronem w postaci Chin, mogącym dostarczyć jej wsparcia militarnego, dyplomatycznego oraz materiałowego w wypadku wybuchu wojny. Co więcej, Korea Północna regularnie posługiwała się prowokacjami, w tym militarnymi, łącznie z próbami rajdów na Seul. Co być może znam najbardziej znamienne w kontekście zapowiedzi Nixona, Korea Północna nie dysponowała jednak wówczas bronią jądrową, a więc Korei Południowej nie dotyczył jeden z punktów doktryny Guam, mówiący o zamiarze utrzymania parasola nuklearnego nad sojusznikami Ameryki zagrożonymi szantażem lub atakiem z wykorzystaniem broni nuklearnej. Co więcej, w latach sześćdziesiątych, jak zresztą i dzisiaj, relacje Korei Południowej z kluczowym sojusznikiem w regionie, a więc Japonią, eufemistycznie nazwać można skomplikowanymi. Wreszcie reżim Park Chung-hee zbudowany został, pomimo błędów jego młodości, na silnie antykomunistycznej narracji, co z kolei utrudniało ewentualną próbę zbliżenia z Chińską Republiką Ludową. Tak więc obok zagrożenia ze strony Korei Północnej źródłem obaw Seulu był też rapprochement pomiędzy U S A a Chinami, warunkowany agresywną retoryką Pekinu wobec amerykańskich sojuszników w Azji Wschodniej, Korei Południowej, Tajwanu i Japonii.
Warto zwrócić uwagę na fakt, że niedługo, bo niecały miesiąc po ogłoszeniu doktryny Guam, prezydent Park odwiedził Stany Zjednoczone. Podczas wizyty Richard Nixon zapewnił południowo-koreańskiego przywódcę, że implementacja doktryny Guam nie będzie skutkować pogorszeniem się sytuacji bezpieczeństwa Republiki Korei, w tym nie będzie skutkować zmniejszeniem obecności militarnej U S A w tym państwie. Rzecz jasna, południowo-koreańska administracja przyjęła tę deklarację z zadowoleniem i nie omieszkała zakomunikować tych rewelacji publicznie. Jednak już w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku stało się jasne, że Waszyngton ma zgoła inne plany. Wówczas to prezydent Nixon podpisał rozporządzenie nakazujące wycofanie z Półwyspu Koreańskiego dywizji wojsk lądowych U S A oraz łącznie dwudziestu tysięcy z ogólnej liczby sześćdziesięciu trzech tysięcy żołnierzy do końca roku fiskalnego siedemdziesiątego pierwszego. Zasugerował jednocześnie, że są możliwe dalsze redukcje. Należy odnotować, że administracja Nixona w ograniczonym stopniu koordynowała swoje działania z Błękitnym Domem, czyli z Pałacem Prezydenckim Korei Południowej, co potęgowało niepokój Seulu, czyniąc perspektywę całkowitego porzucenia realniejszą. Co więcej, percepcja słabnięcia wiarygodności U S A zarysowała się wśród południowo-koreańskich elit nie tylko przed wystąpieniem Nixona na Guam, ale w ogóle przed objęciem przezeń prezydentury. Jako przykład tego służyć może różnica w reakcji Waszyngtonu na incydenty takie jak zajęcie okrętu U S S Pueblo przez K R L D w styczniu sześćdziesiątego ósmego roku. Wówczas Amerykanie niezwłocznie rozpoczęli z Pjongjangiem negocjacje w sprawie uwolnienia załogi, skontrastowane z bardzo letnią reakcją Waszyngtonu na próbę zabójstwa prezydenta Parka. Co ciekawe, oba incydenty miały miejsce mniej więcej w tym samym czasie. Po próbie zabójstwa przez oddziały specjalne K R L D ambasador Stanów Zjednoczonych William Porter oznajmił swym, swoim południowo-koreańskim partnerom, że U S A nie odpowiedzą na atak, a każda próba zemsty w wykonaniu Korei Południowej spotka się ze zdecydowanym sprzeciwem Ameryki. To, w połączeniu z ogłoszeniem doktryny Guam i meandrowaniem administracji Nixona, sprawiało, że administracja Parka była coraz mniej pewna intencji Amerykanów. Uświadomiwszy sobie, że decyzja Amerykanów o co najmniej zmniejszeniu stanu osobowego sił w Korei Południowej jest permanentna, Park starał się zarządzić problemem na trzy sposoby. Po pierwsze, domagając się od Amerykanów wsparcia finansowego. Zaapelował on łącznie o miliard dolarów wsparcia na przestrzeni pięciu lat, co miałoby pozwolić na modernizację sił zbrojnych Republiki Korei. Ponadto próbował wymusić na Amerykanach deklarację, że Waszyngton nie przeprowadzi dalszych rund redukcji swojej obecności militarnej w Korei Południowej. Żądania Parka zostały przez administrację Nixona odrzucone.
Po drugie, Park uznał za wskazane odpowiedzieć pozytywnie na sugestie Ameryki, której przywództwo polityczne oczekiwało od niego poprawienia relacji z Koreą Północną. Przynajmniej w wymiarze deklaratywnym. Korea Południowa znajdowała się więc w trudnej sytuacji. Z jednej strony musiała zademonstrować wobec Amerykanów dobrą wolę poprzez gotowość dialogu z K R L D. Z drugiej, w kalkulacjach elit w Seulu, gdyby dialog taki przyniósł jakiekolwiek namacalne rezultaty, skutkiem i tak mogłoby być wycofanie się sił U S A. Bo jakiż byłby sens dalszej ich obecności w Korei Południowej, skoro obie Koree doszły do porozumienia? Problem potęgował fakt, że Korea Północna zdawała się mieć mniejsze obawy związane z porzuceniem przez patrona, którym były rzecz jasna Chiny. Te ostatnie, starając się doprowadzić do poprawienia stanu swoich relacji z U S A, dbały jednak jednocześnie o uspokojenie Pjongjangu. Przykładowo podczas sławetnej wizyty Henry Kissingera w Pekinie w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w, chińs-, w chińskiej stolicy przebywał też Kim Il-sung, na bieżąco informowany przez Chińczyków o przebiegu rozmów. W rezultacie Kim, spokojny o dalsze wsparcie Chin, mógł pozwolić sobie na swobodniejsze podejście do repo-, do negocjacji z Koreą Południową. Wreszcie, obok prób zakotwiczenia dalszej obecności Stanów Zjednoczonych na Półwyspie Koreańskim, obawa przed porzuceniem przez Amerykanów miała jeszcze jeden przewidywalny i logiczny skutek. Rozpoczęcie projektu osiemset dziewięćdziesiąt, czyli południowo-koreańskiego programu broni jądrowej. Oficjalnie, to znaczy według raportów C I A, prezydent Park wydał rozpo-, polecenie rozpoczęcia progr-, programu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Natomiast wydaje się, że w rzeczywistości decyzja zapadła wcześniej. Według wspomnień członków jego rady, rady jego gabinetu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Park stwierdził, że skoro Korea Południowa nie wie, kiedy Stany Zjednoczone odejdą, to, jak stwierdził, zbadajmy temat broni jądrowej. Nawet jeżeli nie uda nam się jej zbudować teraz, z uwagi na ingerencję Amerykanów, technologie, które opracujemy, przydać nam się mogą w przeszłości. Wydaje się, że celem projektu jądrowego nie było uświadomienie Amerykanom, w jakim poczuciu zagrożenia funkcjonu-, funkcjonują Koreańczycy z południa. Nie był więc projekt osiemset dziewięćdziesiąt elementem strategii katalitycznej, jak było to chociażby na pewnych etapach w wypadku Izraela czy Pakistanu. Program nuklear-, nuklearny Korei Południowej był utrzymywany przez administrację Parka w ścisłej tajemnicy, zarówno przed innymi graczami w-, na arenie międzynarodowej, jak i własnym społeczeństwem. Gdyby Korea Południowa chciała wykorzystać jego istnienie jako lewar na Stany Zjednoczone, wiedza o nim z pewnością dotarłaby do Waszyngtonu za przyzwoleniem Seulu.
Przebieg i los projektu osiemset dziewięćdziesiąt nie jest przedmiotem tego eseju. Autor pozwoli więc sobie jedynie szkicowo ten temat zarysować. Jak to często bywa w wypadku państw nie będących mocarstwami i zmuszonych rozwijać swoje zdolności jądrowe potajemnie, Korea Południowa starała się znaleźć partnera wśród państw już bronią jądrową dysponujących. W tym celu starano się nawiązać kontakty z Wielką Brytanią, Kanadą czy Francją. Ostatecznie w momencie, gdy U S A doszły do przekonania, że Korea Południowa podejmuje realne działania zmierzające do wejścia w posiadanie broni jądrowej, Waszyngton podjął aktywne kroki prowadzące do zniweczenia tych planów. Naciski na Kanadę i Francję skutkowały ostatecznie wycofaniem zgód tych państw na transfer kluczowych technologii, w tym kanadyjskich reaktorów na ciężką wodę, czy też technologii wzbogacania uranu. Co więcej, administracja następcy prezydenta Nixona Geralda Forda zagroziła, a posłańcem był nie kto inny jak Henry Kissinger, że kontynuowanie programu skutkować będzie wycofaniem przez Stany Zjednoczone gwarancji bezpieczeństwa udzielonych Republice Korei. Ostatecznie zaś projekt osiemset dziewięćdziesiąt czekał koniec wraz ze śmiercią prezydenta Parka, zamordowanego przez szefa K C I A, czyli południowo-koreańskiego wywiadu oraz przyjaciela Parka w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Tak zachowała się więc Korea Południowa w obliczu realnego zagrożenia przez najbardziej po-, prawdopodobnego potencjalnie rywala, czyli Ko-, Koreę Północną, oraz spadającej wiarygodności gwaranta bezpieczeństwa, czyli Stanów Zjednoczonych. Inaczej kalkulacje te przedstawiały się w wypadku Japonii. W przeciwieństwie do tego, jak U S A postępowały wobec administracji Parka, dość transparentnie komunikowały one swoje zamiary Tokio. Przykładowo amerykańskie władze wyjaśniły, co dokładnie oznacza de-, implementacja doktryny Nixona, informując chociażby, że zamierzają utrzymać Jap-, w Japonii zdolności pozwalające na udzielenie kryzysowego wsparcia powietrznego Korei Południowej oraz dotychczasowe miejsce stacjonowania siódmej floty U S Navy w Yokosuce, a także zasoby umożliwiające pozyskiwanie informacji wywiadowczych dotyczących K R L D, Chin oraz Z S R R. Innymi słowy, Japończycy wiedzieli, na czym stoją. Dlaczego? Przede wszystkim z perspektywy Japonii zagrożenie agresją rywala nie było tak bezpośrednie jak w wypadku Korei Południowej. Chiny nie stanowiły wówczas bezpośredniego zagrożenia. Poza tym Japonia zdawała sobie sprawę z podejmowanych przez U S A prób doprowadzenia do odprężenia z Chinami. Po drugie, działania U S A, które dokładały wszelkich starań, aby uspokoić przywództwo polityczne w Tokio, w osobie premiera tego państwa Eisaku Sato, zniwelowały u Japończyków obawę przed porzuceniem.
To było zresztą w interesie samych Amerykanów. W wypadku Japonii w kolektywnej pamięci Amerykanów wciąż żywa pozostawała pamięć drugiej wojny światowej, a wraz z nią obawa przed remilitaryzacją tego państwa, zwłaszcza przed możliwym pozyskaniem przez nie broni jądrowej. Obawy te były obecne w komentarzach części urzędników administracji Nixona oraz analizach przygotowywanych przez Departament Obrony, które podkreślały, że, istnie, że obawiający się porzucenia Japończycy mogą zmienić swoje pacyfistyczne usposobienie. Innymi słowy, Amerykanie obawiali się, że z dostępnego menu działań Japończycy mogą wybrać autonomizację zdolności. Zresztą gdzieś w tle rozmów amerykańsko-japońskich, które miały miejsce po ogłoszeniu doktryny Guam, pojawiała się również i broń jądrowa. Część przynajmniej japońskiego establishmentu politycznego, w tym Yasuhiro Nakasone, ówczesny dyrektor generalny Japońskiej Agencji Obronnej, bo tak nazywał się wówczas japoński M O N, chciała właśnie broń jądrową pozyskać. W ramach ciekawostki dodajmy, że zdaniem Fintana Howiego, Howiego, pomimo ogólnej zgody co do potrzeby powstrzymania ewentualnej remilitaryzacji Japonii pomiędzy Departamentem Stanu a Kissingerem zarysowały się różnice to do, co do tego, jak tym ryzykiem zarządzać. Podczas gdy urzędnicy Departamentu Stanu sugerowali, że właściwą drogą będzie załagodzenie obaw Tokio poprzez zapewnienia i podkreślenie dalszego obowiązywania gwarancji bezpieczeństwa, Kissinger był, stania, był zdania, że Stany powinny dążyć do osiągnięcia stanu równowagi pomiędzy mocarstwami w regionie Azji Wschodniej. Jakże to dla tego polityka symptomatyczne. Co więcej, w interesie Japonii było również odzyskanie pełnej kontroli nad Okinawą, która wraz z szeregiem innych wysp archipelagu Ryukyu znajdowała się pod kontrolą Stanów Zjednoczonych. Z drugiej strony zgodą na zwrot Okinawy Waszyngton warunkował akceptację przez Tokio dalszej obecności sił U S A na tej wyspie oraz szerzej roli odgrywanej przez Stany Zjednoczone w zapewnianiu Japonii bezpieczeństwa. Zachodziło tu więc pozytywne sprzężenie zwrotne. Cele polityczne Japonii, czyli odzyskanie kontroli nad, nad Okinawą, skutkowały równolegle kotwiczeniem obecności Stanów Zjednoczonych w tym państwie. Rzecz jasna, mimo że interesy Waszyngtonu i Tokio w zasadniczym stopniu były zbieżne, uwadze Amerykanów nie umknął fakt, że konsekwencją zmiany dynamiki tej konkretnej relacji sojuszniczej może być zmniejszenie zdolności wywierania przez U S A presji na Tokio, a co za tym idzie większa autonomiczność Japonii w polityce zagranicznej. Żeby nie być gołosłownym, amerykański wywiad w notatce do Kissingera datowanej na czerwiec siedemdziesiątego roku pisał, że japoński rząd będzie skory do zademonstrowania zarówno własnemu elektoratowi, jak i innym państwom azjatyckim, że jego polityka jest niezależna od Waszyngtonu.
A w relacjach pomiędzy państwami nie chodzi rzecz jasna o to, żeby była pomiędzy nimi wspólnota wartości czy przyjaźń, ale o to, aby posiadać jak największy wpływ, minimalizując jednocześnie ryzyko dla siebie. W idealnym świecie Japonia życzyłaby sobie, aby Waszyngton udzielał jej gwarancji, nie oczekując nic w zamian i nie ograniczając jej pola manewru. Analogicznie Amerykanie chcieliby, aby Japonia stała się ich zderzakiem, jednocześnie nie ryzykując, że zostaną wciągnięci w wojny służące bardziej interesowi Japonii niż ich własnemu. Dlatego też, komentując rosnące zdolności militarne Japonii, o które przecież Ameryka zabiegała, Kissinger zauważył, że przyjmują, że przyjmą one najprawdopodobniej formę mniej przydatną dla nas, niż byśmy sobie tego życzyli. Warto też zwrócić uwagę na dwie pozostałe postawy, a więc wzbogacanie i akomodację, oraz dwóch reprezentantów tych postaw, czyli Australię i Tajlandię. Australia, najpierw pod przywództwem premiera Johna Gortona, a następnie Gough Whitlama, wybrała pierwszą z tych dwóch dróg. Z jednej strony podjęła kroki zmierzające do utrzymania sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Jednak z drugiej zaczęła realizować szereg działań pozwalających jej na poprawienie swego środowiska bezpieczeństwa przy założeniu ograniczonej obecności Amerykanów. Dla Australii, dla której mniejsze zagrożenie stanowiły leżące daleko i słabe wówczas, choć posiadające już broń jądrową Chiny, najistotniejszą konstatacją wynikającą z wystąpienia Nixona była ta, że jej wielki i potężny przyjaciel nie zamierza w istotny sposób jej pomagać, jeżeli doszłoby do konfliktu z najbliżej zlokalizowanym potencjalnym rywalem, a więc Indonezją, która bronią jądrową wówczas i dalej nie dysponuje. Zauważmy też, że wraz z ogłoszeniem doktryny, doktryny Guam Australia mogła obawiać się porzucenia nie tylko przez Stany Zjednoczone, ale i przez pierwszego z potężnych przyjaciół, a więc Wielką Brytanię. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku Londyn ogłosił bowiem zamiar wycofania sił ze znajdujących się w Azji Południowo-Wschodniej baz. Od teraz będziemy znacznie bardziej niż wcześniej musieli radzić sobie sami. Melancholijnie spuentował sytuację ówczesny polityk australijski Peter Howson. Odizolowani i sami. Na kontynencie azjatyckim nie napotkamy już twarzy białych ludzi. Praktyczną emanacją była zmiana doktryny militarnej Australii, odejście od Forward Defense na rzecz takiego sformatowania jej sił zbrojnych, aby były one zdolne do skutecznego obronienia się przed najbardziej prawdopodobnym przeciwnikiem, a więc Indonezją. Forward Defense w największym skrócie zakładała, że gros działań militarnych prowadzonych przez australijskie siły zbrojne będzie w ramach większych operacji prowadzonych czy to przez Brytyjczyków, czy Amerykanów. Przykładowo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku ponad jedna trzecia australijskich żołnierzy walczyła w Wietnamie.
I oczywiście warstwa narracyjna była taka, że czynili to w celu powstrzymania komunizmu, co zresztą nie było kłamstwem. Ale Australijczycy przelewali też krew, sądząc, że ofiara ta uwiarygodni i zwiąże ich interesy z interesami patrona. Wszystko to z kolei definiowało zarówno zdolności uzupełniające zdolności gwaranta bezpieczeństwa, jak i liczebność australijskiej armii. Zakładano, że koordynacja z sojusznikiem da Canberrze czas na ewentualną mobilizację, a posiadanie licznej armii nie będzie niezbędne, z uwagi na pewność pomocy U S A. Po drugie, Australia skupiła się na poprawieniu relacji oraz wzmocnieniu więzów polityczno-ekonomiczno-militarnych z państwami regionu, minimalizując tym samym ryzyko agresji. Zamiast szukać bezpieczeństwa w gwarancjach silniejszego patrona, Canberra postanowiła skupić się na wytworzeniu zarówno korzystnej dla niej równowagi sił w regionie, jak i wielostronnych formatów bezpieczeństwa. W następnych latach i dekadach doktryna Forward Defense stała się kamieniem węgielnym australijskiego myślenia o obronności. Obecnie jednak Australijczycy, po podpisaniu paktu AUKUS, zdają się grać wa-bank, obstawiając, że Stany Zjednoczone nie tylko zdołają utrzymać dominującą pozycję na zachodnim Pacyfiku, ale też trzymać się będą wielkiej strategii prymatu. To założenie bardzo ryzykowne, co tłumaczy rosnący niepokój części australijskiego establishmentu z Hugh White'em na czele. Bo czyż Australijczycy nie wystawiają się na ryzyko kolejnego zadeklarowania przez któregoś z amerykańskich prezydentów nowej wersji doktryny Guam? Na froncie dyplomatycznym Australia otworzyła się na bliższą współpracę z państwami Azji. W siedemdziesiątym trzecim roku pierwszą od ponad dekady wizytę w Indiach złożył wspomniany już premier Whitlam. Australia zadbała też o większe zaangażowanie we współpracę z ASEAN oraz sojusznikami U S A w regionie, w tym przede wszystkim z Japonią. Wreszcie Australia zadbała o zminimalizowanie zagrożenia ze strony Chin. W sposób żywo przypominający zdroworozsądkowe bonmoty Deng Xiaopinga, prezydent, premier Whitlam oznajmił, że rząd Chin jest po pierwsze chiński, po drugie maoistowski, a po trzecie, dopiero po trzecie, komunistyczny. Konieczne jest jednak zwrócenie uwagi, że ostatecznie, jak zauważa Hugh White, doktryna Guam okazała się fałszywym alarmem. Odwiedzając trzy lata później Chiny, Nixon doprowadził do rewolucji w azjatyckim systemie bezpieczeństwa. Chiny i tak oddalone od Australii geograficznie, choć w momencie ogłaszania doktryny Guam wciąż opisywane były przez Waszyngton jako agresywne i wojownicze, były relatywnie słabe pod względem militarnym, szczególnie jeżeli chodzi o zdolność do projekcji siły w przepastnym bezkresie zachodniego Pacyfiku. Z kolei wraz ze zmianą relacji ze Stanami z wrogiej na kooperatywną stały się wręcz zasobem strategicznym, czyniąc w ten sposób z Ameryki niekwestionowaną potęgę w Azji. Innymi słowy, z perspektywy Canberry percepcja bezpośredniości zagrożenia z biegiem czasu słabła.
Jakkolwiek więc głęboko niepokojąca dla Australijczyków musiała być wymowa doktryny Guam, fakt, że zagrożenie konwencjonalne było relatywnie ograniczone, a patron Canberry w postaci Stanów Zjednoczonych, choć sygnalizował zamiar ograniczenia zaangażowania w regionie, to jednocześnie nie zamierzał, nie zamierzał opuszczać go całkowicie, sprawił, że Australia mogła pozwolić sobie na relatywnie konstruktywne i spokojne zarządzanie stojącym przed nią wyzwaniem strategicznym. Co jednak z państwami, dla których percepcja wiarygodności U S A znacząco osłabła, ale jednocześnie stały one w obliczu bezpośredniego i wiarygodnego zagrożenia konwencjonalnego. Takie państwa wykazują niekiedy tendencję do akomodowania się do zmieniającej sytuacji poprzez gotowość do zawiązania bliższych i mniej rywalizacyjnych relacji z państwem, które było wcześniej najbardziej prawdopodobnym źródłem niebezpieczeństwa. Tak właśnie postąpiła Tajlandia. Podobnie jak Australia, Tajlandia starała się zapewnić U S A o swojej wiarygodności poprzez wysłanie do Wietnamu dziesiątek tysięcy swoich żołnierzy. Co zrozumiałe z obawy, z uwagi na obawy Bangkoku dotyczące wpływów prokomunistycznej partyzantki działającej w tym państwie. Na jej terytorium znajdowały się również bazy amerykańskich sił powietrznych. Była wreszcie Tajlandia członkiem SEATO, czyli Southeast Asia Treaty Organization, a więc kolektywnego układu o bezpieczeństwie w Azji. Wiara w gwarancję i wspólnotę interesów Tajlandii i Stanów Zjednoczonych została jednak zachwiana nie tylko po przemówieniu Nixona na Guam, ale również, być może nawet przede wszystkim, przez politykę nie tyle administracji prezydenckiej, co kongresu. Członkowie amerykańskiej legislatywy byli wysoce sceptyczni co do roli odgrywanej przez Tajlandię w amerykańskiej polityce, ujawniając tajne porozumienie pomiędzy Bangkokiem a administracją Nixona, na mocy którego U S A przekazały Tajlandczykom pieniądze. Co więcej, ujawniony został stworzony e, za administracji Lyndona Johnsona, a więc poprzednika Nixona, tajny plan działania i współpracy pomiędzy Bangkokiem a Waszyngtonem na wypadek kryzysów, który to wyciek Tajlandczycy potraktowali bardzo negatywnie, uznając go za dowód malejącej wiarygodności Stanów Zjednoczonych. Chcąc załagodzić kryzys wizerunkowy, przedstawiciele administracji Nixona starali się umniejszyć znaczenie porozumienia, stwierdzając, że jest to, jak stwierdzili, relikt minionej epoki. Nawiasem mówiąc, podczas przemówienia na Guam Nixon został zapytany właśnie o to, czy istnieje tego rodzaju tajne porozumienie pomiędzy U S A a Tajlandią. Człowiek, na którego mówiono wówczas Tricky Dick, stanowczo zaprzeczył. Tajlandia, mierząc się z perspektywą porzucenia przez dotychczasowego gwaranta bezpieczeństwa oraz niebezpieczeństwem związanym ze skutkami porażki U S A w Wietnamie, doszła do przekonania, że najskuteczniejszym sposobem zapewnienia sobie bezpieczeństwa będzie unormowanie relacji z Chinami.
Te były bowiem najbardziej obiecującą przeciwwagą dla potencjału, którym mógłby dysponować Wietnam zjednoczony pod rządami komunistów. To natomiast wymagało też zwrotu ideologicznego w wykonaniu Bangkoku, który przez lata budował swój wizerunek jako państwa jednoznacznie antykomunistycznego. W rezultacie tych działań podczas wizyty w Pekinie w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku ambasador Tajlandii w U S A i późniejszy premier tego państwa omówił możliwe nawiązanie relacji dyplomatycznych z Chinami, do czego doszło ostatecznie kilka tygodni później, pierwszego lipca siedemdziesiątego piątego roku. Jak zauważają Cooper i Ford, już wcześniej Chiny miały po cichu wycofać swe wsparcie dla tajlandzkiej partii komunistycznej w ramach qui pro quo, w ramach którego Tajlandczycy zapewnili wrogim wobec Wietnamu Czerwonym Khmerom dostęp do swego terytorium oraz pozostali neutralni w czasie wojny chińsko-amerykańskiej w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Wszystkie te czynniki wpływające na procesy decyzyjne w Waszyngtonie, Tokio i Seulu, Canberrze i Bangkoku oraz zależności z nich wynikające wydają się, gdy im się bliżej przyjrzeć, relatywnie zrozumiałe. To jasne, że U S A obawiały się militaryzacji Japonii dwadzieścia kilka lat po tym, jak stoczyły z nią krwawą wojnę. To jasne, że słabość sojusznika i potencjał militarny adwersarza budzą obawy i niechęć gwaranta bezpieczeństwa do stawania w obronie swego klienta. To jasne, że mając przed oczami perspektywę porzucenia przez patrona oraz wroga dysponującego większym potencjałem konwencjonalnym, Seul myślał o broni jądrowej. To jasne wreszcie, że gwałtownego zwrotu politycznego dokonała Tajlandia. Natomiast kiedy patrzy się na przebieg polskiej debaty politycznej dotyczącej wiarygodności sojuszniczej U S A wobec Polski w kontekście jej relatywnego słabnięcia Stanów oraz rosnącego zagrożenia ze strony Rosji, trudno nie dostrzec, że ta tematyka jest w niej niemal całkowicie nieobecna. W to miejsce pojawia się myślenie życzeniowe i magiczne, oparte w gruncie rzeczy na przekonaniu, że logika i racjonalne działanie zostały w jakiś sposób zastąpione przyjaźnią, wartościami i lojalnością, dzięki którym Stany Zjednoczone będą postępować wbrew własnym interesom. Być może niektórym ta myśl pozwala spać spokojnie.